<clears throat> Cześć wszystkim, Chris z tej strony, witam Was na gospodarstwie na mapie Zielonka. Jak widzicie, mamy wykopki. Tutaj już magazyn mamy pełny. Kombajn wypożyczyłem jeden, bo stwierdziłem, że no niestety tak się nie ogarniemy. Tymi dwoma to będzie masakra, tym jednym ciąganym wypożyczyłem samojezdny, no tutaj już mam pełno. Teraz jeszcze muszę podjechać. Chcę właśnie, a gdzie możemy ziemniaki, przetwórnia ziemniaków, sobie oznaczmy ją. Gdzie ona jest? Bo tak jak obiecywałem chyba, a przynajmniej mówiłem, albo tak mi się wydaje, że mówiłem, albo miałem powiedzieć, to jest właśnie, plan jest taki, żeby kupić tą przetwórnię. No, będziemy nie tylko zupki robić, ale też zobaczymy. Akurat ziemniaków nie przetwarzałem jeszcze tak mocno z tą przetwórnią. Nie wiem, co ona pozwala przetwarzać. No, ostatnio jak widzieliście, jak pamiętacie, może robiłem pelet ze słomy. No, szczerze mówiąc, wydaje mi się to średnio opłacalne. Dużo czasu zajmuje, owszem, fajnie, jak ktoś chce się bawić, spoko. Natomiast nawet ta biogazownia, która była postawiona, to chyba ją za chwilę skasuję, bo to jest jakieś kosmiczne, śmieszne pieniądze, bo tam były z tego dochód z biogazowni 1500 dolarów za lipiec i za sierpień. To jest tam z iluś tych chyba z całego auta peletu. No. Biorąc pod uwagę koszt wynajmu maszyn i zabawy, to no nie, dla mnie to jest nieopłacalny biznes. Po prostu. I tyle. I nie będę się nad tym zastanawiał. No teraz tutaj no nie sprzedajmy do wytwórni, tylko podejdźmy sobie, ile ta wytwórnia kosztuje, bo nie pamiętam. A tu mamy, a tu jest wylot, tu będą się pewnie respić towary i tu możemy kupić za 120 dolarów tysięcy, spoko, został zakupiony. I teraz zobaczymy, co możemy tu zresztą albo inaczej, żeby nie stało to tak.
To już tutaj możemy do swojego magazynu wrzucić i nie będziemy czekać co. Nie wiem, czy tam się nam coś rozpocznie, czy się nam nie rozpocznie produkować. Myślę, że nie powinno się samodzielnie rozpocząć, ale z tego co pamiętam, przy zupce się chyba rozpoczęło. Więc teraz dojedziemy. I teraz trzeba będzie go puścić, żeby jechał na pole, bo kombajn jest pełny. A w międzyczasie mogłem małego puścić też tutaj, ale to niezbyt dobrze to ogarnąłem, ale to już jest inna sprawa. Cóż, pracę przejedźmy. A w sumie to on tu ma rzut beretem. I to takim mokrym jeszcze. Niech jedzie, natomiast co my tutaj możemy? Możemy robić chipsy ziemniaczane. A, ale potrzebujemy jeszcze olej rzepakowy i słonecznikowy. Oj, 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 nie pomyślałem. Dobrze, do chipsów ziemniaczanych potrzebujemy olej słonecznikowy, z tego co widzę. Aha, bo tutaj mamy chipsy ziemniaczane albo z olejem słonecznikowym, albo z rzepakowym, albo z oliwą z oliwek. No to słuchajcie, to jakby to powiedzieć, zaraz zobaczymy, czy możemy iść do sklepu kupić. O, ten już przyjechał, to prawie niech rozładuje i pracownik niech jedzie tym kombajnem dalej. Bo coś mi się wydaje, że chyba mamy trochę rzepaku. To może trzeba będzie gdzieś olejarnię postawić i żeby nam produkowała olej. Dobrze, tu mamy. No tak, mamy dość sporo rzepaku. Natomiast teraz zobaczmy, czy jeszcze nie będziemy musieli stawiać jakiegoś...
Nie, chipsy ziemniaczane są, supermarket, targ rolny i tak dalej, więc spoko, nie ma problemu, nie musimy robić punktu zakupu, produkować, ale pewnie trzeba będzie, no, z drugiej strony może to wymusi na przykład no, sianie rzepaku czy słonecznika, którego nie siałem, no bo oliwek to znaczy jakoś sadownictwo nie wiem, no może, ale trochę źle doświadczony jestem, że no niestety wszystko trzeba ręcznie robić, nie da się nawet do oprysku, do czegokolwiek pracownika zatrudnić. Dwa, no jak mam to gdzieś napisane, że staram się grać w miarę realistycznie, no to powiedzmy wprost, no w naszym klimacie oliwki raczej nie za bardzo. Skoro mamy zielonkę, mamy to klimat, tutaj klimatycznie naszą polską mapę, no to jakoś nie za bardzo widzę oliwki, żeby uprawiać. Winogrona, o ile jeszcze można, bo mam po sąsiedzku małą winnicę, to można to robić, ale no nie oliwki, więc będziemy jechać na słonecznik. Też widziałem, że był siany ostatnio, gdzie lata wcześniej tego nie widziałem, tylko rzepak, więc pewnie będziemy siali rzepak. Czyli na razie możemy, ale zobaczmy sobie jeszcze, czy mamy możliwość w paletach kupić sobie olej. Mąkę, cukier możemy. Ja wiem, że to był któryś dodatek, z tego co pamiętam, dodawany, że można było pokupować. O, mamy diesel. O! A cóż to jest diesel state? Nie, digestate. Aha, to mamy nawóz. Mleko. A czemu oleju nie ma? Przecież w takich beczkach olej przychodzi. Rzepakowy na pewno. Słonecznikowy nie wiem, ale myślę, że tak samo. Tu mówię o dostawach do przemysłu.
Nawozy, paleta chleba, desek masła, paleta oleju rzepakowego. Mamy 9800. Oliwy z oliwy 14, a słonecznikowego 10 000, czyli tak naprawdę najsensowniej, najtaniej wychodzi rzepakowy. A teraz jeszcze zobaczmy, jak on jest sprzedażą. Bo tak chipsy są po 4000, a jak tam produkcyjnie wychodzą? Ha, oleju w sumie niewiele idzie. Chipsy ziemniaczane, tu mamy słonecznikowy, mamy rzepakowy, możemy go odpalić. I myślę, że możemy tą jedną paletę kupić. A co, my nie będziemy szaleć? Właśnie nie popatrzyłem, jakie są ceny sprzedaży. Więc 9800 kupuję. A jakbym ja chciał sprzedać rzepak, to ile by było? No, powinno być taniej, bo przecież muszą na czymś. Wow! No to jest przebitka piękna. No, generalnie z czegoś widać, na czym handlowcy żyją. Ale przynajmniej możemy sobie na szybkości teraz uruchomić tę. Musimy podjechać do fabryki po paletę. Czyli będziemy mieć teraz... Wow, no i proszę bardzo, no kto mi dał prawo jazdy? O, wiem, nikt mi nie dał, sam sobie wziąłem.
Tam mamy przyczepkę z autoładowaniem. Przywieziemy sobie, zawieziemy do... I będziemy pewnie robić inwestycje w olejarnię. No może i to się opłaca. Z drugiej strony, jeżeli za... Tam chyba nawet można, nie wiem, czy nie opłacałoby się wtedy... O tak, oleju chyba nie będziemy musieli przewozić. Czyli możemy jednocześnie w olejarni produkować dwa rodzaje oleju i się nie będą kłócić ze sobą, tak jak tutaj. Dlaczego? Dlatego, że możemy dać olej rzepakowy, żeby była dystrybucja, czyli będzie nam automatycznie z olejarni szedł do fabryki, do przetwórni ziemniaków, a możemy w tym czasie odkładać tutaj olej słonecznikowy, gdybyśmy robili jednocześnie, i wtedy będą dwa podzielone. Ten się będzie tu odkładał, tamten będzie tam, nie będzie się to gryzło jedno z drugim. No i to nie jest głupi pomysł. O, tu już ma któryś pełny zbiornik, ale damy, poczeka trochę. F to jest chyba ten mały, ciągany, dlatego że jak tym podjadziemy tutaj, to możemy mu kazać pracownikowi jechać z tą paletą do fabryki. A zobaczymy, czy nam łatwo chwyci ją, bo to ta przyczepka to też czasem różnie działa. I tak jak mówię, mam nadzieję, że tu jest tylko jeden towar do chwycenia. Bo jak są dwa różne, to naprawdę wypadałoby, żeby zapytała, który i no i nie byłoby problemów. O, ładuje się. No oczywiście paleta cała tutaj, ale tu się już nie mieści w samochodzie. Znaczy w tej naczepie. Pozycję docelową wybierzmy. Tu mamy olejarnię. O, możemy tu na drodze zaparkować, wjedziemy sobie samemu.
Dobrze. Ten jest prawie pełny. O, nie jest prawie pełny, ale możemy ulżyć kombajnowi. 12 tysięcy, 17, 7, 74%. No to poniżej prawie 3/4. No to będzie jeszcze w kombajnie trochę miejsca. Zwolnimy. Mamy dostarcz. Przetwórnia ziemniaków, niech jedzie. A ten już chyba też skończył. Więc zabierzemy od niego. I myślę, że zamiast silosu, jakiego silosu? Zamiast tej nieszczęsnej fabryki peletu, która była postawiona, postawimy tam jakąś olejarnię, będzie niedaleko i będzie w porządku. Zobaczymy, czy ona się zmieści, czy się nie zmieści. Ale to będziemy chyba już na przyszły odcinek, bo ten już zakończymy zaraz, więc jeżeli się komuś podobało, łapka w górę. Do usłyszenia.